Godzina siedemnasta, właśnie wyjechałem z bazy. Chociaż tak naprawdę o siedemnastej to mieliśmy już wyjechać na zawody. No ale jak to w transporcie zawsze się musiało coś spierdzielić. Dostałem dwa takie załadunki, gdzie trochę zeszło. Wczoraj też Zielona Góra, załadunek za Zieloną Górą dokładnie w Żarach. Rano Kalisz, także było co robić, ale już wracam. Na szybko ogarnąć się, spakować i wyjeżdżamy na zawody na Suwałki. Także mam nadzieję, że wyjazd będzie fajny. Trochę opóźniony, no ale co zrobić? Chłopaki już na mnie czekają, są gotowi. Także ja się tylko ogarnę i dzida lecimy. Gdzieś około pięćset kilometrów przed nami. Ja teraz mam około pięćdziesiąt do domu z bazy i dwadzieścia do Częstochowy. Także jadę na ile się da szybko i coś tam będzie dalej się. Na szybko ogarnięty. Dochodzi godzina dziewiętnasta. Teraz lecę właśnie do Damiana pod blok. Zostawiam auto. Jedziemy po jednego Łukasza. Później z Warszawy odbieramy drugiego Łukasza. Także jakaś, że tak powiem, wysyp w latach dziewięćdziesiątych imienia Łukasz chyba, bo będzie jechał jeden Damian i trzech Łukaszy. Także zobaczymy, jak pójdzie droga. Mam nadzieję, że jakoś roz... Pełne auto załadowane. Jest ekipa, jest Damian, jest Łukasz, jest Łukasz i ja jako trzeci Łukasz. Także dwie godzinki i jesteśmy na miejscu. pięćset kilo jest załadowane, czterech chłopa. To można łatwo średnią policzyć. Jaka tu jedzie waga? Tam jedzie ten najlżejszy, a i tak ma ponad stówkę. <laughs> Śniadanie, kolacja wjechała. Taki oto widok z okna. Wszędzie w koło woda. Jest stół. Jest plaża, jezioro. Zaraz startują zawody. Tak oto się prezentują puchary. Tutaj mamy stół nad samym jeziorem.
Let's go! Dawaj! Let's go! Winner!
Bardzo.
Let's go!
I drugi faul Łukasza i tym sposobem mamy wygranego Łukasz.
Let's go!
Ale szybkie walnięcie i wygrywa Łukasz Dunajko. Arfaj, Piaseczno i Częstochowa, Gladiator. Witold czy Łukasz? No i wygrywa Łukasz Bałcz. No ale wygrał Łukasz. Michał Kaczorowski. Nie? Doszło, doszło, do...
Dawać panowie, jazda! Jedziesz, Łukasz, po swoje! Jedziesz, Warszawa, ogień! Pierwszy wygraj start!
Ci panowie tam się macają, ale może w końcu wystartują już.
Mocno w dłoń, mocno w dłoń! Nie tylko uderzenie, mocno w dłoń!
I jeden Łukasz i drugi Łukasz. Ja myślę, że ten w krótkich spodenkach.
Jedziesz! Dawaj, Łukasz! O nie, o nie, o nie!
I wygrywa Łukasz Bałcz.
Я знаю, що він там розказує, що Що молодість там місце прийшла.
Łukasz Dunajko, Łukasz Bałć, Arfight Piaseczno, Gladiator Częstochowa. No ci panowie też się bardzo dobrze znają.
Dawaj, Łukasz! Ogień! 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 Ready, go! O! Let's go!
Ruszyli tym razem, Łukasz zatrzymał wcześniej. Dunajko Łukasza Bałcia. I wygrał, Wy, Arfight Piaseczno wygrało.
Podsumowując zawody, wendetty teraz trwają, zawody zakończone. Mnie się udało zająć drugie miejsce po fajnej walce z Łukaszem Dunajko w finale. Także myślę, że mogę być zadowolony. Damian wygrał swoją wendettę. Łukasz Porębiński też fajnie mu poszło, wygrał fajnie walkę. Także myślę, że odnośnie zawodów bardzo to fajnie wyszło. Teraz co? Ogarnąć się, obejrzeć wendetty jeszcze część, bo zostały trzy. No i jakieś tam jedzonko. Jest woda.
No panowie niesamowitą wolę walki tutaj pokazują, więc wielkie brawa. Michał Gawenda, Roland Forward, wielkie brawa.
Jest armwrestling.
Kolejny pojedynek. Sławek Malas kontra Juri Skakowski. Polska kontra Kazachstan.
To jest miejscowa do oglądania zawodów. Koszyk smakołyków. Czyściutka woda. Niedzielne schładzania po zawodach.
Mam nadzieję, że materiał się podobał. Mamy poniedziałek rano, ja sobie lecę już do pracy. Wróciliśmy wczoraj wieczorem. Zawody bardzo fajne. Także na następne pewnie też jakoś uda się pojechać. Chociaż jest kawałek drogi, ale myślę, że warto. Jeszcze tutaj nie pokazywałem. Taki oto puchar za to drugie miejsce. Widać, coś widać. Ogólnie za Vendetty yy, puchary były naprawdę mega, ogromne. I ogólnie fajnie to wszystko wyglądało. Także organizatorom należą się wielkie brawa. Ja zapraszam na kolejne materiały. Już za tydzień. Tak, no za tydzień w sobotę. Golden Beer, Jabłonka. Także też jakiś materiał z tego wleci. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Sporo kategorii. Też zapowiadają się bardzo fajne zawody. Rok temu były mega. Myślę, że teraz będą nic nie gorsze, a może jeszcze i lepsze. Także do następnego.